Tu jeszcze chcieliśmy kolegom pokazać y, kilka, trzy gołębie takie, które kolega Sebastian y, ma tutaj, notabene będą na sprzedaż wystawione, ale są to ciekawe ptaki, ponieważ jest to tutaj, jak kolega mówi, pełny brat samicy o numerze pięćdziesiąt sześć, która pochodzi z pary rozpłodowej numer pięćdziesiąt jeden, tak?
No, pary numer jeden.
Z numer jeden, przepraszam.
Samica jest z dwa tysiące pierwszego roku o numerze sześćdziesiąt dziewięć i samczyk jest z dwa tysiące szóstego.
To, co pokazywaliśmy w gołębniku, tak? A tutaj pokażmy tego gołębia. Jaki to jest gołąb, którego roku?
To jest późny z dwa tysiące dziesiątego. Ze względu, mam jego dwóch braci i dwie siostry też w gołębniku rozpłodowym. Ze względu na to, że są nadwyżki w samcach, będzie na sprzedaż ten gołąb.
Pokażmy go. To jest samczyk, tak. Pokażmy jego skrzydełko może też.
Będzie na aukcji.
O, tu to widzimy, tak.
To już ostatnie wąskie lotki są. Nie? Tutaj uskok jest.
Tak widać. O, także to wygląda. Ten to jest niebieski samczyk.
Niebieski samczyk.
Jeszcze jakiego masz?
Drugi z kolei gołąb. To jest po tej parze rozpłodowej numer dwa.
Drugiej.
To jest po gołębiach od Krzysztofa Musiała. Pełen brat samicy numer czterdzieści cztery i dwadzieścia dwa siedemdziesiąt pięć niebieski. To jest gołąb z kolei zeszłoroczny, późniejszy, ale jest gołąb no, bardzo zdrowy, bo nawet zrzucił teraz dziewiątą lotkę.
Pokaż skrzydełko też jego. Tu widzimy go. Skrzydło jego.
W tej chwili tu jest uskok, bo mu rośnie ta dziewiąta.
Jaki to ma gołąb numer dokładnie ten?
Gołąb tego yy, P L jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści dziewięć trzynaście. Ten gołąb również będzie tutaj na aukcji. Pełen brat samicy numer czterdzieści cztery, która w dwa tysiące dziesiątym miała koeficjent dziewięć. Jednocyfrowy po tej słynnej Miss Luneburg, nie?
Dobrze, a teraz kolejny gołąb, jakiego masz? Tu trzeciego jeszcze? Tutaj, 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 pokaż to. O.
To jest gołąb z hodowli od Heinera und Waltram Mandelarzt. To jest baza tamtego gołębnika, to są gołębie Jansen, Van Weken, Louis Van Hofer. To jest niebieski, ładny gołąb.
I też skrzydło jego pokażmy.
Się okazało, że mam dziesięć właśnie samczyków w rozpłodzie za dużo i
To jest nadwyżka. O.
ktoś będzie zainteresowany, to może nabyć tego gołębia.
Rozumiem. Tam rodowody i zdjęcia będzie można spokojnie na aukcji oglądać. To już wkrótce to pokażemy kolegom. O, tu widzimy. A to wszystko. To no te trzy sam, samczyki, tak? Wszystko samczyki z tych czołowych par rozpłodowych. Także dziękujemy i do zobaczenia.